Czasami w życiu pojawia się nieodwołalny moment, nie ma fanfar, które sygnalizowałyby jego nadejście i nic nie przyciąga uwagi. Nasza perspektywa jest podzielona na dwie części przez tę dławiącą ciszę, twardą i surową rzeczywistość z jednej strony i naiwne ciepło iluzorycznej pewności z drugiej, ponieważ wolą bronić swoich sfabrykowanych faktów niż ryzykować zachwianie jasności, wielu ludzi nigdy nie dociera do tego egzystencjalnego rozdroża. Takie starcie Albert Camus nazwał absurdem. Chodzi o zrozumienie, że najgłębsze pytania pozostaną bez odpowiedzi, jeśli nie zostaną użyte filtry. Prawdziwą tragedią, jego zdaniem, nie była fizyczna agonia czy smutek, ale raczej klarowność, która trwała w ujawnianiu naszego statusu jako rekwizytów w nienapisanej historii. Nie ma ani ulgi, ani ucieczki od tej świadomości. Wręcz przeciwnie, wikła nas ona w ostry paradoks, ostrzegając nas przed faktem, że wszechświat obraca się bez celu lub większego celu, aby wyjaśnić nasze cierpienie. Osoby, które przekraczają te granice, nie są osobami, które myślą, że są mądre, są to raczej ci, którzy stracili wiarę w swoją pewność i zostali skonfrontowani z rzeczywistą i beztroską pustką życia. Pustka jest w tym przypadku dosłowna. Jest to bezpośrednie i ciche objawienie bezsensowności nieustannego ruchu życia, nie ma w tym żadnej symboliki. A pytanie, które zawsze pojawia się, gdy ta rzeczywistość zostaje ujawniona, brzmi: po co to kontynuować? Przebudzenie po prostu podnosi zasłonę, która ukrywała brak wyższej mocy lub moralnego kompasu, nie zapewnia wglądu. Wobec braku filozoficznych aluzji, osiągnięcia społeczne, uroczystości i nakazane cele nie są w stanie zaspokoić luki znaczeniowej. Obcy dla swoich rówieśników przebudzona osoba jest fizycznie obecna, ale oddzielona niezauważalną barierą. Dla Camusa ten wgląd jest nieusuwalnym ciężarem, którego nie można usunąć. Słodka niewiedza znów nie istnieje. Przebudzony pozostaje sam, widząc bezcelowość ludzkiego spektaklu, niezdolny do ponownego uwierzenia w fałszywe wygody zapewniane śpiącym. Jest uwięziony w ciszy i bez wyjścia z tej strasznej i ostatecznej jasności. Poglądy Camusa nie zawsze skłaniają się ku całkowitemu pesymizmowi, pomimo jego oczywistego uznania pustki, która przenika ludzką egzystencję. Nigdy nie zaprzecza, że życie ma prawdziwe piękno, przemijające piękno, które pochodzi z samego bycia, nawet jeśli nie ma większego celu. Właśnie w tym tkwi największy paradoks. Prawdziwej wolności można doświadczyć tylko wtedy, gdy całkowicie przyjmie się tę bezcelową rzeczywistość. Nawet jeśli te wartości będą efemeryczne i subiektywne, chodzi o namacalną autonomię w ustalaniu własnych standardów, a nie o coś metafizycznego. Wewnętrzne wytyczne są celowo tworzone przez kogoś, kto uznaje istnienie nicości, nie próbując jej zaprzeczać.
Świadoma jednostka charakteryzuje się zdolnością do znoszenia pustki. Idzie, nie oczekując pochwały, uznania czy jakiejkolwiek nagrody, ponieważ wie, że inni, którzy wciąż śpią spokojnie w zaciszu iluzji, uznają jego wybory za niepojęte. Ale robi to, ponieważ zdaje sobie sprawę, że jedynym sposobem na poradzenie sobie z całkowitym brakiem sensu jest pójście naprzód, a nie dlatego, że wierzy w wspaniały ostateczny cel. To raczej ruch osobistej afirmacji, szczery gest podtrzymujący godność w obliczu egzystencjalnej pustki, niż walka z niedorzecznością. To jego sekretny bunt, który ma moc zmienić sposób, w jaki żyje na świecie, jeśli nie na całej planecie. Okoliczność ta jest niewygodna nie tylko ze względu na rozbieżność w postrzeganiu, ale także dlatego, że świadoma jednostka nieuchronnie poczuje się wyjątkowo samotna. Nikt tak naprawdę nie może dzielić ciężaru jego otwartego sumienia, więc nawet w środku tłumu czuje się samotny. Ci, którzy wyraźnie widzieli fałszywe fundamenty leżące u podstaw zwykłego życia, nie mogą znaleźć żadnego społecznego komfortu. Ta całkowita izolacja daje początek odrębnemu sposobowi życia, w którym śmieszność nie jest lekceważona, ale raczej nieustraszenie konfrontowana bez irracjonalnych oczekiwań i fałszywych nadziei. Z tej fundamentalnej izolacji wyłania się milczący sprzeciw wobec bezsensownych tradycji. Nie jest to nic widocznego dla innych ani wielkiego. Jest to ukryty, potężny wewnętrzny bunt, w którym rutynowe zachowania, takie jak rozmowy, zobowiązania i interakcje, stają się fałszywe i tracą swój autentyczny aspekt. Jest to świadoma istota, która nieodwołalnie oddzieliła się od fikcyjnych tradycji, świat pozostaje niezmieniony. Kiedy zrozumienie pojawia się bez pomocy, może stać się ciężarem nie do zniesienia. Wiele osób, które dostrzegają brak celu, łatwo ulega pokusie całkowitego przygnębienia. Nie dlatego, że chcą chaosu, ale dlatego, że podstawowa siła, która wcześniej ich napędzała, może być subtelnie podważona przez poczucie pustki. Camus dobrze rozpoznał to niebezpieczeństwo. W konfrontacji z pustką zgubny szept sugeruje, że honorowo byłoby się poddać. Ten zniuansowany argument skrywa jednak oszustwo, które jest o wiele bardziej szkodliwe niż grupowe złudzenia. Prawdziwymi owocami klarowności nie są ani cynizm, ani apatia. Są to raczej podstępy mające na celu poddanie się. Są to inteligentnie wyglądające maski, które pozwalają bezczynności uchodzić za mądrość. Camus jednak stanowczo zaprzecza tej pułapce. Wierzy, że prawdziwe przebudzenie rodzi odnowione oddanie samemu życiu, a nie egzystencjalną pogardę. Tylko dlatego, że podejmuje świadomą decyzję o kontynuowaniu, a nie dlatego, że uważa, że istnieje wyższy cel.
Będąc świadomym od samego początku, że taka postawa nie zmieni beztroskiej trajektorii wszechświata. To powstanie jest ukryte, ale nigdy nie jest pełne urazy. Chęć poddania się zniechęceniu jest spokojnie odpierana. Nie jest to ani odrzucenie agonii, która przychodzi wraz z przebudzeniem się w świecie, który wciąż jest uwikłany w iluzję, ani ćwiczenie w nadziei. Zamiast tego jest to akt wielkiej odwagi, polegający na uznaniu, że nie ma żadnych gwarancji i kontynuowaniu uczciwości pomimo niepewności. Zamiast próbować zmienić strukturę niedorzecznej egzystencji, ta uparta odmowa ma na celu zrekonstruowanie sposobu, w jaki podążamy tą drogą. Osoba, która się przebudziła, jest silna, ponieważ oparła się chęci rezygnacji pod płaszczykiem jasności, a nie dlatego, że ma ślepą wiarę lub nadzieję na świetlaną przyszłość. W ten sposób powstaje etyka teraźniejszości, która ceni bezpośredni, moralny i uczciwy akt życia całkowicie w obliczu niewyjaśnionego, bez pogoni za sławą czy nagrodami. Ta czystość nie jest jednak ani celebracyjna, ani naiwna. Zbudowana na otwartej świadomości ludzkiej kruchości, skończoności i samotności, jest uczciwością nacechowaną goryczą. Przejawia się w subtelnych ruchach i drobnych afirmacjach codziennego oporu, a nie w wielkich gestach czy heroicznych czynach. Ten sposób życia nie wymaga publicznej aprobaty. Cicha i osobista walka jest odporna na pochwały innych ludzi. W rezultacie absurd przestaje być bezsensowną karą i zaczyna służyć jako solidna podstawa ich prawdziwego życia. Świadoma osoba nie uważa się za zbawcę, który uwolni rozproszoną ludzkość, ani za męczennika, który dostarczy ostatniego wglądu. Podejmuje świadomą decyzję o tworzeniu piękna, szerzeniu miłości i budowaniu relacji międzyludzkich, mimo że doskonale zdaje sobie sprawę, że wszechświat nie ma żadnego widocznego celu. Jego użyteczność polega raczej na zdecydowanym odrzuceniu dowodów bezsensowności niż na posiadaniu pełnej pewności. Nie ma flag ani pomników upamiętniających jego wielkość. Jest dyskretny i pojawia się tylko jako prywatna i pełna szacunku postawa w obliczu życia, które większość ludzi uważa za scenariuszowe przedstawienie. Ten styl życia pozwala uniknąć zarozumiałości i potępiania tych, którzy wciąż tkwią w przytulnym złudzeniu egzystencjalnej drzemki. Nie wynika to z szacunku czy miłosierdzia, ale raczej z głębokiej świadomości, że dla wielu ludzi pozostawanie w uśpieniu może być jedynym sposobem radzenia sobie z rzeczywistością.
Mając za przewodnika jedynie szczerość spojrzenia i stałość czynów, możesz ustalić własną moralność i wybrać własny kurs. Wolność zapewniana przez normy społeczne jest całkowicie odrębna od szczególnego charakteru tej wolności. Nikt nie może jej odebrać ani przypisać. Pochodzi ona raczej z wewnętrznej siły egzystencjalnej niż z zewnętrznych ograniczeń. Przebudzona jednostka porzuca nadzieję na otrzymanie aprobaty od innych lub odkrycie jasnego celu życia poprzez przyjęcie tej postawy. Mając świadomość swojej kruchości, przemijalności i ciągłej podatności na przypadek, przejmuje kontrolę nad własnym przeznaczeniem. Akt tworzenia odgrywa kluczową rolę w tym niepewnym środowisku. W obliczu całkowitego braku celu, tworzenie jest prawdziwą afirmacją, a nie środkiem ucieczki. Tworzenie więzi międzyludzkich, sztuki lub doświadczeń jest metodą na uhonorowanie teraźniejszości i przeżywanie życia w sposób uczciwy i świadomy, bez składania fałszywych obietnic. Nie jest to sposób na uniknięcie śmierci. Każda kreatywność, bez względu na to jak niewielka, reprezentuje prawdziwą wolność w obliczu absurdu. Ten akt identyfikuje wyraźną obecność jasnego w obojętnym wszechświecie, pomimo niemożności jego zmiany. Stawia agonię w perspektywie, ale nie odbiera jej nieuniknionej natury. Dlatego uczymy się żyć z pustką, zamiast daremnie się jej opierać, zamieniając niedorzeczność w nieuniknionego towarzysza w świadomym, kompletnym i autentycznym tańcu. Świadome przeżywanie życia nie wymaga wzmacniania go nierealistycznymi oczekiwaniami lub skażenia znużonym pesymizmem. Uświadomienie sobie pełni życia i przyjęcie jego niedoskonałego, przemijającego i efemerycznego piękna jest tym, co nadaje mu prawdziwe bogactwo. Proste wydarzenia i zwykłe gesty dają przebudzonym powody do dalszej produkcji. Mimo że pokornie nauczył się cieszyć każdą chwilą gry życia, nie chce zmieniać krajobrazu ani dyktować losu. Ten sposób myślenia wymaga ciągłej uwagi, ale nie wymaga heroicznych lub dramatycznych działań. Zdecydowana obecność, która unika apatii i podtrzymuje fundamentalną wartość życia. Camus rozpoznał fundamentalną rewolucyjną naturę tego sposobu bycia, nie dlatego, że ma na celu obalenie istniejących struktur społecznych, ale raczej dlatego, że sprzeciwia się wrodzonemu ludzkiemu pragnieniu niezmiennych prawd lub absolutnych znaczeń. Po uwolnieniu się od tych lasek osoba nie potrzebuje ich już do chodzenia. Owocna samotność przebudzonego sumienia jest miejscem, w którym pojawia się ta autonomia.
Pośród ciszy tej wewnętrznej pustyni jasna jednostka odkrywa cichą współpracę z tymi, którzy podjęli tę samą decyzję, by żyć zgodnie z prawdą, co ona sama. Nie jest to uznana społeczność ani jawne braterstwo. Skromny, odważny i autentyczny sposób, w jaki żyją swoim człowieczeństwem, przyjmując cierpienie bez zaprzeczania radości, ujawnia tę ukrytą więź. Więź ta przejawia się jako pewne, ugruntowane uczucie, które pozbawione jest powierzchownego romantyzmu. Czułość ta jest wystarczająco dojrzała, by uznać naszą fundamentalną słabość i ulotną naturę, która łączy nas wszystkich. Jasna jednostka postrzega świat jako towarzysza podróży z nieznanym celem, a nie jako wroga lub sposób na odkupienie. Może teraz współistnieć bez wrogości wobec ludzi, którzy wciąż polegają na iluzjach, aby przetrwać. Świadoma osoba nie przekształca się w misjonarza próbującego obudzić innych dzięki tej realizacji. Wręcz przeciwnie, czyni go to spokojnym obserwatorem rzeczywistości, którą można odczuć tylko w zwykłym biegu życia i której nie można zarejestrować. Jego sposób myślenia jest najlepszą formą nieposłuszeństwa, o której pisał Camus. W powstaniu nie chodzi o robienie hałasu czy nawracanie ludzi, jedynie codzienny nacisk na zachowanie godności w świecie, który wolałby drzemać, wskazuje na tę cichą i ciągłą walkę. Pomimo faktu, że wszystko ostatecznie zniknie, zaakceptowanie tej rzeczywistości jest ostatecznym wyrazem ludzkiej wolności, świadomego decydowania o tym, jak żyć, kochać i tworzyć. W tym uświadomieniu sobie jasna osoba odnajduje spokój, nie dlatego, że jest ignorantem, ale dlatego, że w pełni akceptuje surowe piękno rzeczywistości. Jasność przestaje być ciężarem w tej szczerej i otwartej obecności i przekształca się w płomień, który jest ulotny jak wszystko, co ludzkie, ale ma moc podnoszenia na duchu ludzi w najzimniejsze wieczory. Prawdziwą korzyścią z podjęcia tej decyzji jest nieoczekiwanie, że życie dostarczy rozstrzygającego wyjaśnienia lub fałszywego pocieszenia. To życie w teraźniejszości, bez kształtowania jej tak, by była zgodna z pocieszającymi normami lub nierealistycznie romantycznymi historiami. Prawdopodobnie najbardziej wymagający i wyzwalający z ludzkich wyborów jest to całkowite i świadome poddanie się. W tej radykalnej otwartości jasność nie jest już ciężarem nie do zniesienia, staje się raczej głębokim i autentycznym sposobem bycia obecnym w świecie, nieustraszonym stawieniem czoła prawdzie, bez względu na to, jak surowa może być. Ci, którzy budzą się, podczas gdy większość ludzi nadal śni, szybko rozumieją, że największym celem jest utrzymanie tej świadomości płonącej jak miękki, wytrwały ogień, a nie noszenie jej jak ciężaru.
Nie po to, by złagodzić niekończącą się ciszę wszechświata lub zmienić jego lodowatą ścieżkę, ale dlatego, że ten osobisty ogień może przynajmniej trochę ogrzać i rozjaśnić nasze życie, szczególnie w najciemniejsze noce. Po prostu godnie przypomina, że można żyć w pełni nawet pośród absurdu. Nie ma zamiaru nikogo kierować ani wskazywać właściwych dróg. Ta świadoma decyzja jest buntem głębszym niż jakiekolwiek krzyki czy demonstracje. Świadomy swojej krótkości i ulotności, po prostu zachowuje swoją fundamentalną prawdę, nie próbując zdobyć publiczności ani wywołać aplauzu. Jest to podstawowa sprzeczność bycia przebudzonym w świecie, który drzemie, jednocześnie głęboko rozumiejąc, że warto być żywym. Po przeczytaniu tych spostrzeżeń, jeśli coś w tobie się obudziło, polub ten film, zasubskrybuj kanał lub zostaw komentarz. Nawet jeśli może się to wydawać drobnym gestem, ma to kluczowe znaczenie, jeśli treści takie jak ta mają nadal inspirować do prawdziwych przemyśleń i wpływać na więcej osób. Wkrótce na ekranie pojawią się dwa sugerowane filmy. Chociaż nie podam szczegółów, mogę zagwarantować, że poruszają one tematy, które są równie ważne i istotne dla naszej obecnej dyskusji. Jeśli uważasz, że jest coś więcej do odkrycia, nie bój się kontynuować. Doceniam Twoją obecność. Mam nadzieję, że niezależnie od wyzwań, przed którymi staniesz, Twoja ścieżka pozostanie szczera, odważna i otwarta na prawdę i piękno, które można znaleźć nawet w najbardziej absurdalnych sytuacjach. Do zobaczenia na kolejnej przygodzie.